Cześć wszystkim, błogosławię Was w imieniu Jezusa Chrystusa.
So I want to say hello to everybody, and I bless you in the name of Jesus Christ. And I want to ask you today, I want to ask you something very important.
Chcę zapytać Was dziś o coś naprawdę ważnego. Czy wierzycie, że macie przeznaczenie?
Do you believe you have a destiny? Do you believe your life carries purpose?
Czy wierzysz, że Twoje życie zawiera w sobie cel?
Not just for yourself, but to change the entire world?
Nie tylko dla Ciebie, ale cel, który zmieni cały świat.
You see, our King, Jesus Christ, he didn't call us to come into a system, for instance, of four walls that causes us to hide from the earth.
Nasz Król, Jezus Chrystus, nie powołał nas do funkcjonowania w systemie czterech ścian, w których ukrywamy się przed światem. On powiedział: wyjdźcie z systemu zbudowanego przez Sanhedryn, wyjdźcie z tego ukrycia w miejsce publiczne i zacznijcie nauczać narody o tym, jak przynieść kulturę nieba na ziemię.
He actually said, come out of the system that the Sanhedrin had developed, come out of that hiding in public and start to disciple the nations, start to bring the culture of heaven to earth.
Dlaczego poprosiłem was o to, abyście pomyśleli przez chwilę, czy macie przeznaczenie, czy waszemu życiu przyświeca jakiś cel?
Now, here's the reason why I asked, do you think that you have a destiny from God? And also, do you believe that that destiny is so great that it can change the world?
Pomówmy o Jezusie.
Because let's look at Jesus Christ, okay?
Jezus Chrystus, Syn Boży, który przyszedł na ten świat jako zrodzony z dziewicy, wybrał sobie 12 mężczyzn.
Jesus Christ, the Son of God, who came to this world born of a virgin, decided to pick 12 men, one he knew would betray him, one that collected taxes, which was the most despised profession in the Hebrew culture.
Wśród nich takiego, o którym wiedział, że go zdradzi, takiego, który był poborcą podatków, czyli wykonywał najbardziej pogardzany zawód w hebrajskiej kulturze.
But then another would always steal.
Wśród nich był człowiek, który był złodziejem i otwarcie wykradał pieniądze ze wspólnej sakiewki.
He was the treasurer of the ministry of Jesus Christ, and he stole money openly.
Prawda jest taka, że przez tych ludzi, wyjąwszy tego, który był złodziejem, ponieważ ten ostatecznie popełnił samobójstwo, ale ci pozostali zmienili świat.
And the truth of the matter is, it's with these people, minus the one that was the thief, because he eventually died, he killed himself, that they ended up changing the world.
I dzisiaj, kiedy patrzysz na ciało Chrystusa, na odkupionych krwią świętych Bożych, zostaliśmy odkupieni Jego krwią, którą za nas przelał, i zostaliśmy odkupieni przez pusty grób, który ma moc.
And today you look at the body of Christ, the blood-bought saints of God. We are blood-bought because of the cross of Christ, because of his shedding of blood, and because of the empty tomb, which is the real power. We have, according to what Jesus has prayed for you, for myself and for you, a destiny to do greater than he ever did.
Według tego, o co modlił się Jezus, ty i ja mamy przeznaczenie, aby czynić rzeczy większe nawet niż te, które On czynił.
Now, these are important words to understand.
Ważne jest, żeby zrozumieć te słowa.
He said, Father, those that you give to me, cause them to do greater than I ever have.
On powiedział: Ojcze, spraw, żeby ci, których mi dałeś, czynili większe rzeczy niż te, które ja kiedykolwiek czyniłem.
So why is it that we have this mentality in the body of Christ today that says, well, I just want to go ahead and do my job, go home, eat, help to bring the generations to life, and then die and go to heaven?
Jak jest zatem możliwe, że mamy w ciele Chrystusa tę mentalność? Ja chcę po prostu spokojnie żyć, chodzić do pracy, wracać do domu, jeść i spać. Wzbudzić jakieś potomstwo, a potem umrzeć i pójść do nieba. Dlaczego nie budzimy się każdego poranka mówiąc: spójrz, Panie, oto jestem?
Why is it we don't wake up every morning and we say, look out, world, here I am?
Ponieważ Chrystus we mnie jest nadzieją chwały, nadzieją tego, że w przyszłości uczynię większe rzeczy niż te, które On czynił, będąc tu na ziemi.
Because Christ in me, the hope of glory, has given me a hope and a future that says I will do more than he has ever done. And if you think about it, Jesus Christ, the King of Kings, has caused us to have a destiny that makes this whole world come into the hands of God.
Pomyśl przez chwilę o tym, że Jezus Chrystus, Król Królów, spowodował, że mamy przeznaczenie, które sprawi, że cały ten świat znajdzie się w rękach Boga. To właśnie Bóg mówi w pierwszym rozdziale pierwszej Księgi Mojżeszowej.
And yet that's what it says in the first book of Moses, chapter 1. He actually tells each one of us, the Father of lights spoke to Adam, he spoke to Eve, and he says, be fruitful and multiply.
Ojciec Świateł przemówił do Adama i to samo mówi dziś do każdego z nas. Powiedział Adamowi i Ewie: bądźcie owocni i rozmnażajcie się.
Do you know what that means? That means give me a bigger family.
Czy wiecie, co to znaczy? To znaczy dajcie mi większą rodzinę.
To właśnie mamy czynić dzisiaj.
And that's what we're called to do today.
Mamy dać Bogu większą rodzinę.
We're to give God a bigger family.
Ale On na tym nie poprzestaje.
But it goes on to say, not only are we to be fruitful and multiply, but we're to subdue the earth.
Mówi, macie nie tylko być owocni i rozmnażać się, ale macie też czynić sobie ziemię poddaną.
We're to have dominion.
Mamy mieć panowanie.
You that know me, you know I love the word Herrschaft.
Ci, którzy mnie znają, wiedzą, że lubię słowo Herrschaft.
It just speaks of authority from God.
Ono mówi o autorytecie danym przez Boga.
Not to put people under the thumb of others, but to be able to put people into a life of power.
Nie po to, aby ujarzmiać ludzi, ale po to, by poddawać ich pod Bożą moc.
And that power is heaven on earth.
Chodzi o niebo na ziemi. Wielu ludzi mówi, och, pewnego dnia Jezus powróci na ziemię i tego dnia moc Boża przyjdzie na ziemię.
We have many people that are being taught, oh, one day Jesus is coming back, and one day there's the power of heaven coming to this earth.
Ale mówię ci, Jezus już za pierwszym razem, gdy przyszedł na ziemię, przyszedł po to, by ustanowić królestwo i oczekuje, że będziemy je budować.
And I'm going to tell you today, Jesus Christ has already come the first time to establish his kingdom, and he wants us to build it up.
On mówi, nie módl się o otwarte niebiosa, ponieważ one już zostały otwarte.
But he says right there, don't pray for an open heaven. It's already with us because Christ in us, the hope of glory, is in us.
Chrystus w nas jest nadzieją chwały. On jest w nas.
And because we have an open heaven already, everywhere we go, everywhere you go, everywhere I go, it should bring life.
A ponieważ niebiosa już zostały otwarte, to gdziekolwiek ty i ja się udajemy, możemy wnosić światło. Gdy przechadzamy się razem po mieście, powinniśmy mieć w sercu Boże plany.
When you and I walk a city together, we should have the plans of God come into our hearts.
Powinniśmy dostrzegać wokół te studnie życia, studnie przeznaczenia, studnie Bożych celów.
We should look for all the wells of life, all the wells of destiny, the wells of purpose.
Ale tak wiele razy przechodzimy przez miasto, mówiąc sobie, ach, jestem tylko przechodniem.
But many times we just come into a city and we say, well, I'm just passing through. But you know what Jesus did before he came to a city?
Zanim Jezus przychodził do jakiegoś miasta, mówił uczniom, żeby się tam udali.
He sent his disciples. And I really appreciate, because you know what Jesus told his disciples?
Jezus, wysyłając swoich uczniów, mówił, idźcie do miast i dajcie im Ewangelię Królestwa.
He told them just to go into the cities and give them the gospel of the kingdom.
To im nakazywał.
That's what he told them.
Posyłał ich przed sobą do miast, do których sam zamierzał się udać.
And he commissioned them to go before him. Whenever he wanted to go into a city, he always sent his disciples first.
Kiedykolwiek zamierzał się udać do jakiegoś miasta, to najpierw posyłał tam swoich uczniów.
And they came back later.
Oni wracali, mówiąc, nawet demony przed nami uciekały.
And what did they say? Even the demons run away from us. Now, I'm paraphrasing that scripture.
Parafrazuję to.
But the truth of the matter is, the people of God, when we have Christ in us as our identity, not the pulpit, not our business, not our cars, not our motorrods, none of that, but Christ in us, the hope of glory.
Ale prawda jest taka, że gdy lud Boży ma Chrystusa za swoją tożsamość, nie kazalnice, nie biznes, nie nasze samochody czy motocykle, ale Chrystusa w nas, który jest nadzieją chwały, to my pojawiamy się w ziemi, a nieprzyjaciel mówi, o nie, to są ci ludzie, przed którymi ostrzegał nas nasz lider.
We just show up on the land and the enemy goes, oh no, this is the person that our leader warned us about.
Czy jesteś jednym z tych, których obawia się przeciwnik?
Are you one of those that the enemy's afraid of?
Z całą pewnością.
Absolutely. So I ask you quite simply this.
Zatem chcę cię poprosić o taką małą rzecz.
If you're not sure what your destiny is, start to put every thought into captivity to the obedience of Jesus Christ, as it says in 2 Corinthians chapter 10.
Jeżeli nie jesteś pewien swojego przeznaczenia, to zacznij poddawać swoje myśli w posłuszeństwo Jezusowi Chrystusowi, jak jest napisane w drugim liście do Koryntian 10.
And then start to say, the Spirit of the living God, Holy Ghost, lead me in all truth.
Zacznij mówić: Duchu żyjącego Boga, Duchu Święty, wprowadź mnie we wszelką prawdę.
Pray for me. And then start to get the vision of what the Lord has for you.
Zacznij się do Niego modlić, a wtedy Pan da ci wizję i objawienie twojego przeznaczenia.
Some of you, you're sometimes embarrassed what your imagination thinks and the fantasy of your thought life.
Niektórzy z was są zmieszani wyobrażeniami w swoim umyśle, fantazjami waszego życia umysłowego.
You come up with these glorious things.
Przychodzą ci do głowy te chwalebne rzeczy.
You see a building and you say, that's mine.
Widzisz budynek i myślisz, on jest mój.
You see land and you say, that's mine.
Widzisz ziemię i myślisz, ona jest moja.
Or you start to see yourself sometimes in your thoughts, it becomes a vision where you speak to thousands of people and they come to know Christ, not as a way out of hell, but as the Son of God, as The King of all kings.
Czasem widzisz w swoim umyśle siebie samego głoszącego do tysięcy ludzi, którzy przychodzą do poznania Chrystusa nie jako jedynie wyjścia z piekła, ale jako Syna Bożego, Jako Króla Królów.
That's the gospel of the kingdom.
To jest Ewangelia Królestwa. O tym mówili uczniowie, gdy przyszli do Jezusa.
And that's what the disciples spoke on when they went before Jesus.
Posłuchaj proszę.
Now listen, every day, please take Psalm 139.
Weź każdego dnia Psalm 139. Przeczytaj wersety od 13 do 18.
Read it, verses 13 through 18, and start to read this and put it inside of yourself.
Zacznij to czytać tak, aby umieścić to słowo w swoim sercu.
Start to, especially when you read the part that says, when I was in the womb of my mother, God himself wrote down all the days I am to fulfill in a special book.
Szczególnie przyswój sobie tę część, która mówi, że gdy byłem jeszcze w łonie mojej matki, Bóg już zapisał wszystkie dni, które miałem wypełnić w swojej szczególnej księdze. To jest Bóg, który tak bardzo kocha ciebie i mnie, że osobiście zapisał wszystkie dni twojego życia, wszystkie te wielkie rzeczy, jakie masz uczynić.
This is God who loves you and I so much that he personally wrote down all the days you're supposed to live, all the great deeds you're supposed to do.
A potem zacznij czytać Biblię.
And then start to read the Bible.
Czytaj historię walecznych wojowników Dawida, którzy tak bardzo pokochali swojego przywódcę, że ryzykowali życiem, aby przynieść mu trochę wody do picia.
Start to read the stories of the mighty men of David, who fell in love with their leader so much that they risked life just to get him a cup of water. Start to look at Samson.
Spójrz na Samsona.
Yeah, Samson, he was a different kind of man, given strength by God.
Samson był niezwykłym człowiekiem, który otrzymał od Boga siłę, ale w czasie swej słabości, gdy utracił wzrok, właśnie wtedy dokonał największych zniszczeń wśród nieprzyjaciół, nieprzyjaciół Bożego ludu.
But in his time of weakness, when his eyes were taken out from him, that's when he did his greatest destruction to the enemy of God, to the enemy of God's people.
Spójrz na Elizeusza, który założył szkołę prorocką.
And start to look at Elisha, who started a school of prophets.
Jak zdołał tego dokonać? On miał duchowego ojca, który został zabrany ognistym rydwanem do nieba i przypadł mu w udziale jego płaszcz.
How did he do that? He had a spiritual father who was taken in a chariot to heaven, and that mantle came to him.
Spójrz na te wszystkie wspaniałe rzeczy, o których Biblia mówi, że możemy je dzisiaj czynić.
What are the great things that the Bible says we can do today? Look what Jesus did.
Spójrz na to, co czynił Jezus, jak wiele tysięcy był w stanie wyżywić.
Look how many thousands he fed. He wanted to get away from everybody.
Chciał się oddalić od ludzi, więc co robił?
So what did he do? He walked on water.
Chodził po wodzie. A co ty możesz zrobić?
What can you do?
Czy możesz chodzić po wodzie?
Can you walk on water? I want to walk on water.
Ja chciałbym chodzić po wodzie.
Why? Because Jesus did it, and he said, I should do greater than that.
Dlaczego? Ponieważ Jezus to robił i powiedział, że ja powinienem robić większe rzeczy niż On.
So if he can walk on a sea, shouldn't I at least be able to walk on a swimming pool?
On chodził po morzu. Czy ja nie powinienem chodzić przynajmniej po wodzie w basenie?
It's the same with you. What is your expectation of Christ in you?
To samo dotyczy ciebie. Czego spodziewasz się po Chrystusie, który jest w tobie?
Is it to succeed in life? Is it to be able to go ahead and change the world you live in?
Odniesienia sukcesu w życiu?
To become part of a network, a community where Christ is at the center?
Tego, że On uzdolni cię do pójścia naprzód i zmiany świata, w którym żyjesz? Stania się częścią sieci, wspólnoty, w której centrum znajduje się Chrystus?
Ask yourself this.
Zadaj sobie to pytanie.
Ask the Father, what is your destiny?
Zapytaj: Ojcze, jakie jest Twoje przeznaczenie dla mnie?
That when you were in the womb of your mother, that God wrote about you.
Co napisałeś na mój temat, gdy byłem jeszcze w łonie matki?
And then read Habakkuk chapter 2, verses 2 and 3.
Przeczytaj też drugi rozdział Księgi Habakuka, wersety 2 i 3.
Now, this is really important, okay?
Jest to ważne, bo gdy będziesz czytał Habakuka 2, wersety 2 i 3, zobaczysz, że tam jest napisane: zapisz widzenie, aby ci, którzy to zobaczą, mogli się ścigać do tego, co widzisz.
As you read Habakkuk chapter 2, verses 2 and 3, it says, write the vision. And it says something very important, so those others who read it can run the race of what you see.
A potem on kontynuuje i mówi potężną rzecz, jaką Bóg ma nam do przekazania.
And then it goes on to say a powerful thing from God to us. It says, even if the vision seems delayed, it cannot lie.
Tam jest napisane, że nawet jeżeli widzenie wydaje się odwlekać, to ono nie jest kłamstwem i wypełni się.
It will come to pass.
Jaką rzecz nosisz tutaj, którą powinieneś zapisać, wklepać w komputer albo wysłać dziś SMS-em?
What is up here that you should be writing down or typing out today or texting today?
Co jest treścią twoich najdzikszych wyobrażeń?
What is it in your wildest imagination that you're afraid others, if they knew what you were thinking, would think you're not normal?
Co jest tą rzeczą, że gdyby inni dowiedzieli się, że o tym myślisz, to pomyśleliby, że jesteś nienormalny?
But we're not normal.
We're the ambassadors of heaven on this earth.
Ale my nie jesteśmy normalni, jesteśmy ambasadorami nieba na tej ziemi.
And there's so much more I could tell you.
Mógłbym wam powiedzieć znacznie więcej, chciałbym was zachęcić jeszcze bardziej, ale wiem, że w tym momencie to przesłanie jest skierowane do wielu spośród was.
There's so much more that I would love to encourage you on. But I know that at this moment, this message is for a lot of you. And you're watching and you're saying, but Lord, I'm not sure what I'm supposed to do.
Oglądasz i mówisz sobie: Panie, nie wiem, co powinienem zrobić.
It's time to find out.
Czas, żebyś się dowiedział.
It's time to say, I am not just of my father and mother of this earth.
Czas, żebyś powiedział: nie jestem wyłącznie taki jak mój ojciec i matka na ziemi.
I'm of my Father in heaven.
Jestem taki jak mój ojciec w niebie.
Now listen, okay?
Mógłbym jeszcze wiele mówić, ale chciałbym teraz przemówić do tych spośród was, którzy są apostołami.
There's so much that I want to tell you again, like I said, but let me talk to you that are apostles, okay?
Dobrze? Czasami za bardzo przejmujemy się tytułami.
Sometimes we get so involved in titles and we want people to call us the fivefold ministry gifts.
Chcemy, żeby ludzie nazywali nas według nazw posługi pięciorakiej, a nie mamy nawet owocu.
And in fact, we don't even have the fruit.
Gdy spojrzymy na Boże Słowo, to Paweł mówi: czyż nie jestem apostołem?
And if we look at the Word of God, Paul says, am I not an apostle? Have I not seen Jesus?
Czyż nie widziałem Jezusa?
We have lots of people that want to be apostles, but have they seen Jesus?
Mamy wielu ludzi, którzy chcą być apostołami, ale czy oni widzieli Jezusa?
Not in a vision, not in a dream, but have they seen Jesus in his glory where they bow to him automatically?
Nie w widzeniu czy we śnie, ale czy widzieli Jezusa w Jego chwale, tak, że spontanicznie się przed Nim pokłonili? Nie mówię, że to musi przytrafić się każdemu apostołowi, ale powiedzmy tak, ze względu na przedstawienie argumentu, że gdybyśmy mieli zadać pytanie każdej osobie, która dziś twierdzi, że jest apostołem, czy widziałeś Jezusa Chrystusa, to czy byliby wierni prawdzie i odpowiedzieli nam?
Now, I'm not saying that has to happen with our apostles, but let's just say, for the sake of argument, that if we were to question every person that says they're an apostle today, have you seen Jesus Christ? Would they be truthful and answer to us? I would pray so.
Modliłbym się o to.
Now, some would say, well, Pat, I am an apostle.
Niektórzy mogliby powiedzieć: Pat, jestem apostołem, mam owoc apostoła, a jednak nie widziałem Jezusa.
I have the fruit of an apostle. And yet, I've not seen Jesus. And to you, I would say this.
Takiej osobie odpowiedziałbym: możesz być apostołem, o ile twoi duchowi rodzice widzieli Jezusa i nałożyli na ciebie ręce.
You can still be an apostle if your spiritual parents saw Jesus and laid hands on you.
To są pytania, które dziś powinniśmy stawiać ciału Chrystusa i oczekiwać na nie odpowiedzi.
These are the questions we need to bring to the body of Christ today with answers. We no longer are in the traditions of man.
Nie tkwimy już w ludzkich tradycjach.
We are here to take over the world.
Jesteśmy tu, aby objąć panowanie nad światem.
We're here to encourage each other to think greater than all of our forefathers who have come before us.
Jesteśmy tu, aby zachęcić siebie nawzajem do tego, aby myśleć śmielej niż nasi ojcowie.
And if we start to do that, you and I together, not only will we see heaven on earth now, not only will we see his kingdom come, his will be done, which, by the way, is his rule and reign, his substance come.
Jeżeli ty i ja razem zaczniemy to robić, to nie tylko ujrzymy niebo manifestujące się na ziemi teraz, nie tylko zobaczymy, jak Jego królestwo przychodzi, a Jego wola jest wykonywana, tak przy okazji Jego panowanie i królestwo, Jego istota przychodzi.
That's what we're praying when we say the Lord's Prayer.
O to się modlimy, gdy wypowiadamy modlitwę pańską.
But when we finally realize it's here, no longer do people run from us, but they come because of Christ in us.
Ale gdy tylko zdamy sobie sprawę, że ono tutaj jest, to ludzie przestaną od nas uciekać, ale przyjdą do nas, przyjdą do Chrystusa w nas.
And I believe that that day is right now.
Wierzę, że ten dzień nastał.
What is your hope?
Co jest Twoją nadzieją, Twoją przyszłością?
What is your future? What is your destiny?
Co jest Twoim przeznaczeniem?
It's time to learn, my friends.
Przyjaciele, nadszedł czas, żeby się tego uczyć.
It's time to learn. If you want to see angels, ask the Lord to start to speak to you how to become so intimate with him that the supernatural world is real.
Jeżeli chcesz widzieć aniołów, proś Pana, aby nauczył Cię, jak żyć blisko Niego, tak by świat nadprzyrodzony stał się dla Ciebie realny.
That's all it takes.
Tylko tego potrzeba, osobistej bliskości.
Intimacy. I'm into him, you see.
Jestem w Nim, widzisz to?
Rób to i zacznij na Niego czekać.
And so do this and start to wait on him for the answers to the questions that you really want to do something big and something different.
Pozwól, by On wyjaśnił ci twoje zmagania związane z tym, że chcesz robić coś naprawdę wielkiego.
And then find those that have a community mindset, those who love to serve and love people.
Odszukaj tych, którzy są nastawieni na wspólnotę, tych, którzy kochają służyć i kochają ludzi. A jeśli ktoś z was zastanawia się, kim jest apostoł, odpowiem.
And for all of you, if you're wondering about what an apostle really is, there's someone who loves Jesus Christ.
To są ci, którzy kochają Jezusa Chrystusa, którzy kochają Jego Słowo i kochają ciało Chrystusa.
They love the Word, and they love the body of Christ.
Chcę wam wszystkim powiedzieć, niech Bóg was błogosławi w imieniu Jezusa Chrystusa.
And so to all of you, I just want to say, God bless you in Jesus Christ's name, and walk in the victory of what Christ has made you to be.
Chodźcie w zwycięstwie tego, kim Chrystus was uczynił.
Amen?
Amen.
Hoorah.